Jedną z bardzo często wykorzystywanych opcji rozliczenia podatkowego jest tak zwana zniżka 10%, która przysługuje osobom, dla których poprzedni rok rozliczeniowy, czyli w tym przypadku 2012, był albo pierwszym, albo drugim rokiem w Norwegii. Jest to dosyć duże uproszczenie, które za chwilę rozwinę, ale generalnie rzecz biorąc ze zniżki 10% korzystają osoby, które albo nie posiadają prawa do statusu pendler, albo nie były w stanie po prostu skompletować dokumentacji, żeby tego status pendlera udowodnić i udokumentować. Czyli na przykład bardzo często są to kawalerowie czy panny, osoby samotne w każdym razie, które nie były w stanie skompletować tak znacznej ilości podróży, żeby rozliczyć się jako pendlerzy, czy też osoby, które z jakichś innych powodów po prostu zapomniały pewnych dokumentów skompletować, albo są bardzo świeżo dopiero co w Norwegii od 2012 czy 2011 roku i chcą skorzystać z tej bardzo prostej formy ulgi podatkowej, która przysługuje właśnie dla tych osób. Wracając jeszcze do warunków, które przedstawiłem na początku, jakie trzeba spełniać, aby uzyskać zniżkę 10%, w uproszczeniu można powiedzieć, że przysługuje ona osobom, dla których rok 2012 był pierwszym albo drugim rokiem pracy w Norwegii. Dlatego, że jeżeli dana osoba rozpoczęła pracę w Norwegii w 2011 bądź w 2012 roku, na pewno jej ta zniżka będzie przysługiwała urzędowo. Natomiast przysługuje ona również każdej innej osobie, która po uzyskaniu rezydencji podatkowej jeszcze nie przepracowała 2 lat. A rezydencję podatkową w Norwegii osiąga się w momencie, kiedy przekroczy się 183 dni pobytu w danym roku podatkowym bądź 270 dni w 3 kolejnych latach podatkowych. Czyli hipotetycznie, jeżeli pracownik dany przepracował w 2008 roku 50 dni, wówczas ma prawo do zniżki 10% nadal. W 2009 przepracował 80 dni, nadal ma prawo do zniżki 10%. Natomiast jeżeli w 2010 przepracował 200 dni w Norwegii, wówczas będzie mógł odliczyć zniżkę 10% tylko za 2010 oraz za 2011, dlatego że w 2011 roku będzie to ten drugi rok podatkowy jego po uzyskaniu rezydencji podatkowej w Norwegii. Aby rozliczyć się, aby udokumentować zniżkę 10%, nie trzeba przedstawiać bardzo skomplikowanych i wymagających na przykład tłumaczeń dokumentów. Właściwie podstawą tutaj jest oczywiście przesłanie Selvangivelse w wersji papierowej, czyli wstępnego rozliczenia podatkowego, bądź kodów PIN do systemu Altinn MinID.
Poza tym oczywiście trzeba przesłać lønnsoppgave, czyli PIT roczny od pracodawcy za rok 2012. I to jest praktycznie wszystko, co trzeba przesłać, aby 10% uzyskać. Z reguły jest tak, że osoby, które ponosiły wszystkie koszty funkcjonowania w Norwegii same, a po prostu nie mogą uzyskać pendlera, korzystają ze zniżki 10% i jest to dla nich korzystne. Czasami jest jednak tak, że mimo że na przykład 2011 bądź 2012 rok były naszym pierwszym rokiem pracy w Norwegii, to pracodawca pokrywał praktycznie wszystkie koszty związane z naszym pobytem i pracą w Norwegii, a to spowoduje, że zniżka 10% nie będzie nam się opłacała i będzie bez sensu ją odliczać, dlatego że lepiej wyjdziemy rozliczając się bez odpisów. Dlatego że odliczenie zniżki 10% oznacza, że wszystkie gratyfikacje, wszystkie rzeczy, które zapewniał nam pracodawca, zostają potraktowane jako nasz dochód, od którego jest to 10% odliczane. Więc tutaj bardzo często jest tak, że ta zniżka tak naprawdę nie jest dla nas korzystna w momencie, kiedy wszystko mamy pokrywane koszty w Norwegii, a co bardzo często się zdarza na przykład u pracowników rotacyjnych i po prostu nie ma sensu jej odliczać. Ale dla kawalerów, dla osób samotnych, które same się żywiły, same musiały płacić za mieszkanie i za podróże, a nie mogły tego na przykład udokumentować, na pewno jest to bardzo korzystna opcja, z której warto skorzystać, póki jest taka możliwość i jest takie prawo. Ważna informacja odnośnie jeszcze rozliczenia ze zniżką 10% jest taka, że można je łączyć z drugą klasą podatkową, o czym wspominałem przy omawianiu właśnie drugiej klasy podatkowej. Mam nadzieję, że niniejsze poradniki pomogły Państwu zrozumieć nieco lepiej rozliczenia podatkowe i sposoby rozliczeń oraz jakie dokumenty trzeba przedstawić, aby zrobić to jak najkorzystniej. Oczywiście te opcje, które przedstawiliśmy, to te najbardziej standardowe, z których najczęściej korzystają Polacy i które są dla nich najkorzystniejsze. Istnieją również inne rodzaje rozliczeń, inne rodzaje odpisów, które można wykonać, na przykład odpis za prywatne przedszkole bądź świetlicę dla dziecka w Polsce, czy też odpis odsetek od kredytu hipotecznego w Polsce. Istnieją rozliczenia rybaków, rozliczenia marynarzy. Wszystkie te odpisy, wszystkie te rozliczenia rządzą się swoimi prawami i swoimi specyficznymi odpisami.
Ale każde z nich my jako Polish Connection jesteśmy w stanie rozliczyć, dlatego że mamy w tym bardzo duże doświadczenie, gdyż od 2004 roku rozliczamy Polaków pracujących w Norwegii. Dlatego gorąco zachęcam Państwa do tego, abyście skorzystali z naszych usług, abyście rozliczyli swój podatek przez naszą firmę, gdyż zapewniamy zarówno profesjonalizm, jak i szybkość i jakość wykonanych usług. Dlatego zachęcam do korzystania z formularza online na stronie www.podatek.no, który jest najszybszym sposobem na złożenie dokumentacji i sprawiającym pewnie najmniejsze problemy, jak również do wysyłania dokumentów bezpośrednio mailowo, czy to do naszego biura w Gdyni, czy do naszego biura w Oslo, gdyż posiadamy dwa biura, jedno w Polsce, drugie w Norwegii. Możecie Państwo oczywiście też wydrukować formularz papierowy znajdujący się na stronie www.podatek.no, wypełnić go i wraz z dokumentami, kserokopiami zaznaczam, wysłać pocztowo do Oslo bądź do Gdyni. Osoby, które chciałyby zaś złożyć dokumenty osobiście, zapraszam serdecznie bądź do naszego biura w Oslo, które się mieści na Hofaret 8 na Skøyen w Oslo, bądź też na Żwirki i Wigury 6/15 w Gdyni, gdzie mieści się nasz polski oddział. Serdecznie Państwa zapraszam do kompletowania i składania dokumentów i gorąco pozdrawiam.